Witam. Chciałem zrobić nowy vlog, ale nie sam. Chciałem zrobić go z Kamilem. Kamila znacie, to nasz najmłodszy vloger. Vloger, który używa niku BocianVlog. Jak z Kamilem, to oczywiście o ptakach, o ptaszyskach. Miało to być coś o sikorkach. Kamil tam za oknem widzę ma stołówkę, ptasią stołówkę. Wśród tych ptaków dominują sikorki. Podgląda i filmuje sikorki, zwłaszcza sikorki. A więc no, temat wydawał się być wybrany chyba optymalnie. Ale żeby zaproponować Kamilowi taki temat, to musiałem najpierw się wcześniej do tego tematu przygotować. Zacząłem więc buszować po internecie. No, po internecie, czyli praktycznie po YouTube. Tak, YouTube jest dzisiaj synonimem internetu. Jak mówimy, że robię filmik do internetu, to wiadomo, że robię filmik, który chcę pokazać na YouTubie. Przecież. Tak 15 lat temu, 12, 15, 15 chyba nie, 12 lat temu, takim synonimem internetu było pojęcie Altavista, taka amerykańska wyszukiwarka internetowa, no, która załatwiała wszystkie tematy w internecie, wyszukiwała, pokazywała, publikowała. Altavista miała też swój serwer do poczty e-mailowej. No, obok niej rozwijała się też amerykańska historia Yahoo, która tu w Europie była raczej bardziej popularna. Ten sam model, te same cele. Czyli internet kojarzony był właśnie albo z Altavistą, albo z Yahoo. No potem z Google. Google przejął tą rolę przodownika i lidera i Google stał się synonimem internetu, a obecnie w ramach tego Google'a synonimem internetu stał się YouTube. No więc na YouTubie <clears throat> zacząłem przeglądać archiwa YouTube'u, zasoby YouTube'u, no w poszukiwaniu filmów z sikorkami, i w ogóle filmów i wiedzy z sikorkami. Jest tam tego sporo, ale w trakcie oglądania znalazłem też materiał, sporo materiałów o ptakach do nowego tematu. Ten temat to brzmiałby, tak roboczo nazwałem sobie, ptasi móżdżek, ptasi łepek. W języku polskim od dawna utarło się powiedzenie ty ptasi móżdżku.
No tak, ptasi móżdżek, ptasi łepek jeszcze jest synonimem słabego myślenia, kiepskiego myślenia. Ale trzeba powiedzieć, że nie każdy ptak, chociaż ma ptasi móżdżek, nie każdy ptak nie potrafi myśleć. Znalazłem na YouTubie kilka filmów i filmików pokazujących, jak bardzo niektóre ptaki potrafią swoim zachowaniem upodobnić się do człowieka. Jest na przykład taki ptak, nie zapamiętałem nazwy, jakiś ptak, który żyje nad wodą. No i żyć nad wodą to karmić się tym, czym woda, co w wodzie jest obfite, a więc małe rybki. To ptaszysko potrafi przy pomocy narzędzia, kawałka chleba, skórki rozmoczonego chleba, potrafi świetnie wędkować, powiedziałbym, chociaż nie używa wędki, ale potrafi świetnie łapać ryby, siedząc cierpliwie na brzegu, jak wędkarz z wędką. Zobaczcie. A zobaczcie teraz ptaka, kruk. Kruk mieszczuch, kruk, który się urodził i wychował w mieście i potrafi świetnie zrozumieć warunki i zasady życia w mieście. Potrafi je przystosować do swoich potrzeb. Takim przysmakiem, ulubionym przysmakiem kruka jest orzech włoski, ale ziarenko orzecha włoskiego schowane jest głęboko za twardą skorupą. Kruk nauczył się, że jeżeli weźmie ten orzech w dziób i poleci wysoko i puści go, ale na asfalt, to ten orzech najczęściej upadając rozbije się, pęknie skorupa, wtedy tylko wystarczy z góry capnąć to ziarenka i. Ale nie zawsze. Bywa nieraz tak, że kruk upuszcza ten orzech na asfalt, nic, no to jeszcze raz leci, łapie orzech do góry, się wzbija i ponownie, i znów, i znów, i znów.
I niestety nic z tego nie będzie. Ale kruk zauważył, że są takie miejsca na jezdni, gdzie jeżdżą samochody. Jak się celnie rzuci ten orzech pod koła samochodu, to koła samochodu na pewno ten orzech zgniotą. Wszakże... No, spróbujcie teraz podejść do tego orzecha, jak po jezdni cały czas jeżdżą samochody. Samochód zmiażdży orzecha, to zmiażdży i kruka. I na to kruczysko wymyśliło sposób. Kruk zauważył, że są takie jeszcze inne miejsca na jezdni, przejścia dla pieszych, sygnalizacją świetlną, gdzie co jakiś czas <clears throat> na tym przejściu ruch samochodowy zamiera, nie ma. I wtedy można przejść tak jak człowiek, słuchając sygnału. No ptak pewnie kolorów nie rozróżnia, ale świetnie słyszy, że podczas zielonego jest sygnał, taki przerywany sygnał, który świetnie dla kruka jest zrozumiały. Zobaczcie cwaniaka kruka miejskiego. Znalazłem też filmik, jak naukowcy angielscy spróbowali nauczyć kruka robić sobie no, proste, ale jednak narzędzia pomocne w zdobywaniu posiłku, pokarmu. Kruk dostał no, taki drucik, taką przedłużkę, ale prosty, niezgięty. I tym drutem powinien, sięgając w głąb menzurki, tam z dna podnieść taki koszyczek czy coś, w czym jest ukryty pokarm. No ale cóż, prostym drutem to przecież co tam można szukać i macać, nie weźmie się do góry. Kruk popukał się w ten ptasi móżdżek, oczywiście w myślach, nie naprawdę. Aha, to muszę mieć na końcu haczyk. Wyjął ten drucior, zaczepił tam o spód menzurki i przesuwając się dookoła menzurki, potrafił ten drut wygiąć w haczyk, potem go w dziób, potem do tej menzurki, zresztą zobaczcie sami.
A drugie ptaszysko też z papug, żako, no zaprzyjaźniło się ze swym panem. Panem? Czy ja wiem, czy panem? To raczej przyjaciel, kolega, przyjaciel serdeczny, bo to żako w swoim panu, przyjacielu jest zakochane. Potrafi prosić się o pieszczoty i potrafi prosić się i ruchem łebka, ale i słowami. Zobaczcie, jak przymila się do swojego przyjaciela. Zresztą ten człowiek, ten mężczyzna, nie wiem, około 30-letni, tak wynika, bo on też się pokazuje, ten ktoś też się pokazuje, chociaż kawałek twarzy, ale też pozuje do kamery, musi go chcieć widać. Ten facet też uwielbia, kocha swojego ptaka, swojego żako, Arturek. Arturku, daj dziuba, o jaki dobry dziubek.
Daj buziaka.
No daj buziaka, buziaka. No daj buziaczka.
No daj buziaczka. Jaki dobry buziak. Jaki dobry. Daj buziaka.
Jaki dobry buziak.
Takie dajesz dobre buziaki?
Jaki dobry buziak.
No taki dobry buziaczek, tak.
A to... Daj buziaczka, daj buziaczka. No daj buziaka.
Taki dobry pusek.
No taki do.
Kogo kocha Arturka? Mocno. Olga kocha Arturka. Mocno, mocno.
Kukułeczka?
Kuka, ka, kuka, ku. Kukułeczka, kuka, kuku. Brawo, brawo.
No brawo, Arturku.
Artucha, czego kuchnę tu małego.
A lata mucha koło ucha?
Kochana, kocham cię mocno.
No też cię kocham.
No kocham, co się stało? Co się
No co się stało? Lata mucha koło ucha.
No kocha, Aga, kocha mocno. Olga kocha.
No te.
Mocno, mocno kocha Arturka.
No mocno. No mocno, mocno.
Mocno.
No dedulku, tak.
Tak, kocha mocno. Kocham cię, kocham cię, kocham cię.
No i mówcie teraz do kogoś, ty ptasi móżdżku. Ptasi móżdżek może być też, no, potężny. Może mieć całkiem ludzki wymiar. <laughs> I tymi słowami chciałem się pożegnać. Do miłego zobaczyska.